Na dobrodzieńskich ulicach czuć już atmosferę zbliżających się świąt, a Boże Narodzenie to życzenia. Czego życzymy sobie w tym roku?
No, wesołych świąt, wszystkiego najlepszego.
Zdrowia?
Czego? No przede wszystkim spokojnych czasów, dużo zdrowia i radości rodzinnej.
A czy chcielibyście Państwo komuś konkretnemu złożyć takie życzenia noworoczne albo właśnie świąteczne?
Ja myślę, że tu koleżance mogę złożyć takie właśnie życzenia noworoczne i świąteczne, wszystkiego dobrego, błogosławieństwa Bożego i wszystkiego, co chciałaby, żeby się jej spełniło.
Ja dziękuję i tobie również, i twojej żonie też życzę tego samego, a ponadto rodzinie i wszystkim znajomym.
Ja myślę, tak jak wszyscy sobie życzymy przede wszystkim ciepła rodzinnego, tej radości takiej świątecznej, to tego też życzę wszystkim mieszkańcom, aby te święta spędzili sobie tak bardzo na spokojnie, radośnie.
Ludzie mieli przede wszystkim zdrowie, no i pieniądze, nie? Myślę, że będzie lepiej, nie? Musimy w to wierzyć.
Proszę nam powiedzieć, jak pani spędza święta zazwyczaj? Jakie są te takie najpiękniejsze święta?
No rodzinne, nie? Własne wypieki, lubię dużo gotować, lubię dużo piec.
Bo święta to także tradycje kulinarne i wigilia, na którą czekamy cały rok.
Wtedy karp mi najlepiej smakuje. Tylko jeden raz w roku, na Wigilię. Bo tak na co dzień to raczej nie, ale wtedy naprawdę jest dobry.
Ryba, ryba to jest podstawa naszej Wigilii. Ryba, no i pierogi, przecież zapomniałam o pierogach, co najważniejsze.
Nowy rok często bywa motywacją do zmian na lepsze.
Chyba więcej będę spacerował.
Dlaczego?
Ale wie pan, to dla zdrowia, bo jak to twierdzą, nic nie zastąpi ruchu na świeżym powietrzu, żadne lekarstwa, żadne tabletki.
Myślę, że te zobowiązania noworoczne to są z nimi tak, że czasami się dużo obiecuje sobie, prawda, a potem się nie spełnia albo się jakoś te zobowiązania pomija.
Dlatego wszystkim podejmującym postanowienia noworoczne życzymy, aby zapał nie okazał się słomiany.